To jest materiał autorski, przygotowany pro bono przy użyciu inteligencji naturalnej. Nie jest sponsorowany ani finansowany zewnętrznie. Zostaw komentarz, polubienie czy subskrypcję. Dziękuję. Pod koniec XIII wieku zakończono przebudowę kościoła opactwa benedyktyńskiego w Saint-Denis w północnej Francji. Wprowadzono tam nowe koncepcje architektoniczne. Ostre łuki, sklepienie krzyżowo-żebrowe, obejście wokoło chóru z odchodzącymi od niego kaplicami, czy też kolumny wspierające żebra i przypory. Ale przede wszystkim udało się wykonać w ścianach duże i długie okna przeszklone witrażami, które wpuszczały do środka mnóstwo światła, nadając wnętrzu niepowtarzalną atmosferę. Kościół w Saint-Denis otworzył w architekturze nowy okres, zwany gotykiem. Na początku XIV wieku także w Krakowie znajdowało się już kilka budowli w tym stylu. Przy lokacyjnym rynku wznosiła się wczesnogotycka fara miejska, czyli kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. Na dzisiejszym Placu Wszystkich Świętych stał niewielki kościół parafialny pod tym właśnie wezwaniem, dziś już nieistniejący. Po obu zaś stronach placu znajdowały się duże gotyckie świątynie klasztorów dominikanów i franciszkanów. Ale najważniejszy kościół diecezji małopolskiej, czyli katedra pod wezwaniem świętych Wacława i Stanisława na Wawelu, miała jeszcze charakter romański. Była to już druga katedra, zwana Hermanowską, wybudowana przez ojca i syna Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego. To dzisiaj możemy oglądać jej pozostałości w postaci pięknej krypty świętego Leonarda oraz dolnej części wieży srebrnych dzwonów. Katedra Hermanowska stanęła na miejscu pierwszego kościoła wybudowanego za czasów Chrobrego, kiedy to wraz z przyjęciem chrztu powołano do życia diecezję krakowską. Katedra spłonęła w 1305 roku. Odbudowano ją pospiesznie, ale wielkimi krokami nadchodziła chwila, która dała impuls do budowy zupełnie nowej gotyckiej świątyni. Ale nie tylko. Wydarzenie to miało także sprawić, że wawelska katedra stać się miała najważniejszym kościołem w kraju. Nadchodziła pierwsza krakowska koronacja. W 1306 roku, można powiedzieć, odrodzony z popiołów Łokietek ponownie wkroczył do Krakowa. Jego przydomek, wbrew powszechnemu przekonaniu, wcale nie dotyczył wzrostu. Według badań szczątków króla miał on około 155 cm, co jak na ówczesne czasy stanowiło wzrost najzupełniej przeciętny.
Określenie Łokietek, czy też Łokieć, odnosić się miało do stanu posiadania władcy, który to był niewspółmiernie mały w stosunku do ambicji. Władysław był najstarszym synem Kazimierza I Kujawskiego z jego drugiego małżeństwa z Eufrozyną Piastówną Opolską. Miał dwóch braci, Kazimierza i Siemowita oraz siostrę Eufemię. Jego ojciec miał też dwóch synów z Konstancją Wrocławską, z których Leszek Czarny miał zostać później, jak wiadomo, księciem krakowskim. Ilość kandydatów do podziału niewielkiej ojcowizny ziemi brzesko-kujawskiej i dobrzyńskiej była zatem spora. Łokietek współrządził wraz z braćmi księstwem brzeskim, a po śmierci Leszka Czarnego dostał w spadku księstwo sieradzkie. Wtedy też wypłynął na szersze wody historii, biorąc udział w walkach o Kraków przeciwko Henrykowi IV Probusowi. Opowiadałem o tym dokładniej we wcześniejszych odcinkach. Z krajowej areny politycznej zmiótł Łokietka król czeski Wacław II, który objął posiadłości księcia po tym, jak Łokietek utracił odziedziczony po królu Przemyśle tron wielkopolski. Nie wiadomo, gdzie przebywał Władysław przez następne 4 lata. Według tradycji miał udać się do Rzymu, aby brać udział w obchodach wielkiego jubileuszu roku 1300 organizowanego przez papieża Bonifacego VIII, jednakże bardziej prawdopodobnym miejscem były Węgry, o czym zresztą wspomina też Długosz. Wprawdzie kraj ten był również pod rządami Przemyślidów, ale rosła tam silna opozycja antyczeska, wspomagana przez Bonifacego VIII oraz króla niemieckiego Albrechta Habsburga, obawiających się wzrostu potęgi władcy Czech. W tym czasie małżonka Łokietka, Jadwiga wraz z dziećmi, przebywać miała w kujawskim Radziejowie, w przebraniu zwykłej mieszczki. Tak czy inaczej, to właśnie z pomocą magnata węgierskiego, Amadeja z rodu Aba, w 1304 roku wkroczył Łokietek do Małopolski, zajmując Wiślicę. W następnym roku opanował Sandomierz i ruszył na Kraków. Stołecznej dzielnicy bronił biskup Jan Muskata, gorący zwolennik rządów Przemyślidów, mianowany przez Wacława II starostą małopolskim. Biskup Muskata był ciekawą postacią i prawie do śmierci pozostał głównym przeciwnikiem wewnętrznym Łokietka. Pochodził z Wrocławia, gdzie jego ojciec był zamożnym kupcem handlującym przyprawami. Od łacińskiej nazwy jednej z nich, gałki muszkatołowej, wziął się ponoć przydomek biskupa, a podobiznę owej gałki umieszczono w jego herbie obok trzech koron. Złośliwi jednak uważali, że przezwisko biskup zawdzięczał wyjątkowemu upodobaniu do jednego z gatunków win, zwanego muskatem.
Diecezję krakowską objął w 1294 roku, wybrany formalnie przez kapitułę, ale pod silną presją Wacława II i uzbrojonych ludzi jego starosty. Muskata miał wielkie ambicje. Od początku rządów dbał o budowanie gospodarczej i militarnej pozycji biskupów krakowskich. Chciał zbudować silne i niezależne księstwo biskupie w oparciu o liczne posiadłości w Małopolsce. Gdy w 1301 roku wygasła na Węgrzech dynastia Arpadów, a Wacław II podjął starania o koronę dla swego syna Wacława III, Muskata został mianowany podkanclerzem Królestwa Węgierskiego, zmierzając prawdopodobnie do urzędu prymasa związanego z arcybiskupstwem w Ostrzyhomiu. Te plany pokrzyżowała jednak interwencja papieża Bonifacego VIII, który na tronie węgierskim pragnął widzieć Andegawenów. Muskata był świetnym gospodarzem i zarządcą dóbr kościelnych, ale też bardzo niedbałym duszpasterzem. Nie interesowały go obowiązki wizytacyjne i liturgiczne. Nabożeństwa go nudziły, podobnie zresztą jak celibat, który namiętnie łamał z niejaką Gerusą, córką sądeckiego wójta. Wizerunek Muskaty zdominowała jednak jego bezwzględna działalność jako małopolskiego starosty. Pełniąc ten urząd, był sprawcą wyroków śmierci, wykonywanych na znanych imiennie ludziach. Były to zapewne często porachunki z przeciwnikami politycznymi, ale także bardzo ostre egzekwowanie ładu publicznego. Jego żołdactwo bez żadnych skrupułów dokonywało gwałtów i grabieży, kompensując zapewne niedostatki żołdu, ale też twardo wykonując urzędowe konfiskaty majątkowe. Te działania Muskaty obrosły wkrótce legendami o widzeniach, przedstawiających go bądź jako niedźwiedzia przekształcającego się w smoka, bądź jako drapieżnego wilka z emblematem zbroczonego krwią miecza. Między wojskami Łokietka a Muskaty nie doszło do bezpośredniego starcia, a ich konflikt w okresie 1305-1306 przerodził się w wojnę domową. Piasta popierało bowiem coraz więcej miast oraz przedstawicieli kleru z arcybiskupem gnieźnieńskim Świnką na czele. Najemne wojsko Muskaty dokonywało zaś licznych grabieży, plądrując miasta, wsie i kościoły, które popierały polskiego księcia. Sam biskup nie miał żadnego problemu z okradaniem i paleniem świątyń, ponieważ, jak twierdził, najlepszym kluczem świętego Piotra do otwierania kościołów jest topór. Główną wojenną siedzibą Muskaty był zamek biskupi zwany Lipowcem, którego ruiny wznoszą się do dzisiaj niedaleko wsi Babice przy szlaku Orlich Gniazd.
Muskata liczył oczywiście na interwencję czeską. Kiedy jednak po zabójstwie Wacława III szanse na nią spadły do zera, postanowił zmienić front. 1 września 1306 roku miasto Kraków, załoga wawelskiego zamku, jak i sam Muskata uznali za swego władcę Łokietka. Pierwszy krok na długiej drodze zjednoczenia kraju został właśnie dokonany. Na Śląsku jednakże aktywny był wciąż Henryk III Głogowski, który powoływał się na dawny zapis Przemysła II o dziedziczeniu po nim Wielkopolski. Henryk miał również niemałe ambicje, ponieważ już od 1301 roku używał tytułu Dziedzic Królestwa Polskiego, Książę Śląska, Pan Głogowa i Poznania. W 1306 roku udało się Głogowczykowi zająć większość Wielkopolski. Zwolennicy Łokietka zdołali opanować jedynie graniczące z Kujawami północno-wschodnie kresy dzielnicy z Koninem, Kołem i Nakłem. Łokietkowi jednak zależało bardziej na Pomorzu Gdańskim, zagrożonym od dawna przez Brandenburczyków. Ci bowiem w 1308 uderzyli na Gdańsk. Miasto otworzyło przed nimi swoje bramy, ale w grodzie utrzymała się polska załoga z sędzią pomorskim Boguszą. Ten w obliczu przewagi atakujących za radą Łokietka poprosił o pomoc Krzyżaków. Zakonnicy wyparli z miasta Brandenburczyków, ale przy okazji sami obsadzili gród, zabijając część polskich rycerzy. Gdańsk został spalony, a Krzyżacy wkrótce zagarnęli całe Pomorze. Upadek Gdańska odbił się szerokim echem w Europie, co dyplomacja polska zręcznie wykorzystała, kolportując przesadzony obraz przerażającej rzezi gdańskiej z tysiącami ofiar. Jednakże był to niewątpliwie punkt zwrotny w stosunkach polsko-krzyżackich i początek długoletniego konfliktu, który miał się formalnie zakończyć ponad 200 lat później. Łokietek nie mógł bezpośrednio interweniować na Pomorzu, ponieważ stanął w obliczu problemów wewnętrznych w Małopolsce. Nieustannie tlił się tu konflikt z biskupem Muskatą, który rozpoczął knowania z przeciwnikami Łokietka, m.in. z Henrykiem Głogowskim. Książę wygonił go z diecezji, cofnął wcześniejsze nadania i zajął dwa biskupie zamki. Arcybiskup Świnka wznowił zaś rozpoczęty w 1306 roku proces kanoniczny przeciwko biskupowi, w którym zarzucano mu nieposłuszeństwo, materialne szkody, na które naraził Kościół, nieprawne wstąpienie na tron biskupi, symonię, czyli handel godnościami kościelnymi i sakramentami oraz mężobójstwo. Ten ostatni zarzut dotyczył wyroków śmierci, które biskup wydawał jako starosta Małopolski. 2 lata później w procesie zapadł wyrok, m.in. ekskomunikujący Muskatę i zawieszający go w czynnościach biskupich. Wprawdzie w 1310 roku legat papieski cofnął wyrok sądu i pozwolił Muskacie na ponowne objęcie diecezji, ale pozostający poza Krakowem biskup jeszcze przez 7 lat nie miał odwagi pojawić się w stołecznym mieście.
Tymczasem w 1311 w tymże Krakowie wybuchł najpoważniejszy konflikt przeciwko Łokietkowi, zwany buntem wójta Alberta. Te wystąpienie mieszczan krakowskich miało według Długosza motywy ekonomiczne, głównie nadmierne obciążenia podatkowe oraz zagrażający handlowi rozbój na małopolskich drogach. Ale w istocie rzeczy tło buntu było szersze. Krakowski patrycjat i mieszczaństwo były w dużym stopniu niemieckie, silniej związane z Czechami niż piastowską Polską. Czechy też jako najsilniejszy wówczas ekonomicznie kraj Europy Środkowej był atrakcyjnym partnerem handlowym dla miasta. Łokietek był zaś dla tych stosunków potencjalnym zagrożeniem, a poza tym otwarty sprzeciw wobec niego wyrażał przecież najpoważniejszy dostojnik kościelny, biskup Muskata. Tak czy inaczej w maju 1311 Radę Miejską w Krakowie obsadzono buntownikami, którzy do miasta zaprosili Bolka I Opolskiego, będącego lennikiem króla Czech Jana Luksemburskiego. Być może liczono na interwencję Luksemburczyka, który jednakże zajęty w kraju do Krakowa nie przybył. Wobec powyższego Łokietek, przebywający wówczas w Starym Sączu, zgromadziwszy posiłki węgierskie, obległ miasto. W czerwcu 1312 Bolko Opolski wobec przewagi księcia Władysława oraz niemożności zdobycia Wawelu bronionego przez łokietkową załogę poddał Kraków i powrócił do Opola wraz z wójtem Albertem. Łokietek srodze ukarał buntowników i samo miasto. Według rocznika Krasińskich, kiedy żołnierze Łokietka zajęli Kraków, kazali każdemu z mieszczan powtarzać słowa soczewica, koło, miele, młyn, by odróżnić Polaków od Niemców. Tych, którzy nie potrafili tego wymówić, zabijali. To pewnie legenda, ale Łokietek zakazał prowadzenia ksiąg miejskich po niemiecku, wprowadzając łacinę. Albert stracił dziedziczne stanowisko i osobisty majątek, a na miejscu jego domu, między ulicą Mikołajską a murami obronnymi, zbudowano warowny gródek, który miał odtąd trzymać w ryzach niemieckich mieszczan. Niejako w opozycji do buntu krakowskiego było wystąpienie rycerstwa wielkopolskiego przeciwko rządom książąt śląskich. W 1309 roku po śmierci Henryka III Głogowczyka jego ziemie przypadły do podziału między pięciu synów. Początkowo współrządzili oni Wielkopolską, ale już 3 lata później nastąpił podział ojcowizny. Henryk IV Wierny wraz z młodszymi braćmi Janem Ścinawskim i Przemkiem Głogowskim otrzymali Żagań i Poznań. Konrad I Oleśnicki dostał Namysłów i Kalisz, natomiast Bolesław księstwo oleśnickie wraz z Gnieznem. Taki podział dzielnicy bez uwzględnienia tradycji, potrzeb i dążeń panów wielkopolskich wywołało bunt rycerstwa przeciwko synom Głogowczyka. Iskrą zapalającą była klątwa rzucona na książąt przez arcybiskupa gnieźnieńskiego Jakuba Świnkę i biskupa poznańskiego Andrzeja Zarębę. Synowie Henryka zostali zaskoczeni rozwojem wypadków, a ich oddziały pod dowództwem Janusza z Bibersteinu doznały w 1313 roku klęski w bitwie pod Kłeckiem z rąk wojewody poznańskiego Dobrogosta z Szamotuł herbu Nałęcz.
Na przełomie 1313 i 14 padł ostatni punkt oporu, czyli Poznań, a Łokietek, uznany przez lokalne możnowładztwo za jedynego władcę, wkroczył do miasta na początku 1314 roku. W chwili tej doczekał jeszcze wielki orędownik zjednoczenia i samego Łokietka, arcybiskup Jakub Świnka, który zmarł 2 miesiące później. Po zjednoczeniu Małopolski i Wielkopolski poważnie zaczęła się rysować ewentualna koronacja Łokietka na króla. Nie była to jednak sprawa prosta. Tytuł króla polskiego używał bowiem jako dziedzic Przemyślidów władca czeski Jan Luksemburski. Problemem był też niezałatwiony konflikt z biskupem krakowskim, a na domiar złego na stolicy apostolskiej utrzymywał się długi wakans po śmierci Klemensa V. W końcu w 1316 roku papieżem wybrano Jana XXII. Rok później Łokietek zawarł zaś finalną ugodę z Muskatą i złamany klęskami biskup mógł powrócić do swojej siedziby. W czerwcu 1318 roku wielki zjazd przedstawicieli wszystkich zjednoczonych dzielnic w Sulejowie wystosował do papieża suplikę o zgodę na koronację księcia Władysława. Jednym z argumentów, jakich użyto w piśmie, była zmiana sposobu płacenia przez Polskę Świętopietrza, czyli obowiązkowej daniny wnoszonej na rzecz papiestwa z racji jego zwierzchnictwa nad danymi ziemiami. Zaproponowano korzystniejszy dla Rzymu pobór jednego denara od głowy w miejsce dotychczasowych 3 denarów ściąganych od każdej rodziny. Odpowiedź papieża z uwagi na pretensje Jana Luksemburskiego była prawdziwie dyplomatyczna. My zatem, chcąc każdego przy prawach mu służących zostawić, osądziliśmy za rzecz słuszną wstrzymać się z wyrokiem takowego przyznania, przez co atoli nie myślimy bynajmniej przesądzać prawa należącego wam i innym proszącym, którego wolno wam będzie używać, jaki kiedykolwiek zechcecie, bez ujmy i ubliżeniu prawu cudzemu. Podobno do tej bulli dołączono także tajne listy, w których papież bardziej zdecydowanie przyzwalał na koronację. Niemniej jednak polscy biskupi zdecydowali zinterpretować wszystkie niejasności na swoją korzyść. 20 stycznia 1320 roku w katedrze wawelskiej arcybiskup gnieźnieński Janisław koronował Władysława Łokietka wraz z żoną Jadwigą na króla i królową Polski. Insygnia królewskie wykonano na nowo, ponieważ te, z których korzystali Przemysł II i Wacław II, zostały wywiezione do Czech. Po raz pierwszy koronacji dokonano w Krakowie, co miało być argumentem, że nie jest to uzurpacja praw czeskich, ponieważ Wacława II koronowano w Gnieźnie. Od tego momentu katedra wawelska aż do XVIII wieku stała się wyłącznym miejscem koronacji władców Polski.
W momencie koronacji władza Łokietka obejmowała trzon ziem polskich: Małopolskę, Wielkopolskę, Łęczycę, Sieradz i południowe Kujawy z Brześciem. Na północnych Kujawach z Inowrocławiem, w ziemi dobrzyńskiej, na Mazowszu i na Śląsku rządzili inni Piastowie. Pomorze Gdańskie znajdowało się w ręku Krzyżaków. Z wielu stron otaczali Łokietka potężni wrogowie. Na południu roszczenia do korony polskiej podtrzymywał król czeski Jan Luksemburski. Na zachodzie walki toczono z Marchią Brandenburską, która jednakże po wymarciu wraz z margrabią Waldemarem dynastii askańskiej popadła w wewnętrzny chaos. Na północy najtrudniejszym sąsiadem pozostawał Zakon Krzyżacki, któremu Łokietek nie zamierzał odpuścić zagarnięcia Pomorza. W 1320 wytoczył Krzyżakom przed sądem papieskim proces o zwrot zajętych ziem, który teoretycznie wygrał, ale w praktyce nic się nie wydarzyło. Dla papieża Jana XXII Polska była odległa i uboga, a dla ochrony chrześcijaństwa przed wschodnimi poganami rozsądne było równoważenie siły państwa łokietkowego i zakonu. W 1329 roku Jan Luksemburski ruszył z Krzyżakami na krucjatę przeciwko Litwie. Łokietek jako sojusznik wielkiego księcia litewskiego Gedymina, którego córka Anna była już żoną królewicza Kazimierza, uderzył w odwecie na zakonną ziemię chełmińską. Rozpoczęło to regularną wojnę polsko-krzyżacką. Zakon zdobył Dobrzyń. Zmuszono księcia polskiego Wacława do złożenia hołdu lennego Janowi Luksemburskiemu, splądrowano Kujawy, spalono Włocławek z katedrą. W kolejnym roku Krzyżacy uderzyli na Kujawy, zdobywając Radziejów, Bydgoszcz i Nakło. Po kilkumiesięcznym rozejmie wojna przybrała na sile w 1331. W drugiej połowie lipca wielki marszałek Dietrich von Altenburg wyruszył z wojskiem zakonnym z ziemi chełmińskiej, przeszedł Wisłę i skierował się na Kujawy, zajmując Bydgoszcz. Następnie ruszył na południe, wkraczając na tereny wschodniej Wielkopolski, zdobywając Pyzdry. Tam też posuwające się w ślad za Altenburgiem wojska polskie stoczyły z Krzyżakami pierwszą przegraną potyczkę. Ale dalszy pochód krzyżacki w kierunku Poznania został powstrzymany przez rycerstwo polskie w okolicach Bnina i Zaniemyśla. Krzyżacy ruszyli pod Gniezno, które poddało się 31 lipca, a w drodze powrotnej do Torunia złupiono jeszcze arcybiskupi Żnin. Jednakże główną kampanię z udziałem wojsk czeskich planowano na wrzesień. Celem głównym miało być tym razem zupełne rozbicie królestwa. Liczące około 7 tysięcy zbrojnych wojsko zakonne, prowadzące też machiny oblężnicze, przekroczyło 12 września Wisłę pod Płockiem, kierując się w stronę Kalisza, gdzie miało się spotkać z armią Luksemburczyka. Ten jednak nie przybył o czasie, zajęty zdobywaniem śląskiej Niemczy. W tej sytuacji podjęto decyzję o odwrocie pod Radziejów. Tymczasem Łokietek zdołał zgromadzić pod Łęczycą około 5 tysięcy zbrojnych.
Wobec decyzji dowództwa krzyżackiego o zajęciu Kujaw, główne siły zakonu ruszyły w kierunku Brześcia Kujawskiego. Przed południem 27 września oddziały polskie zupełnie niespodziewanie natrafiły na tylną straż wojsk krzyżackich, które nie zdążyły jeszcze opuścić Radziejowa. Przewaga liczebna wojsk polskich zadecydowała o zwycięstwie. Do niewoli dostało się 56 rycerzy zakonnych wraz z dowódcą Dietrichem von Altenburgiem. Po południu tego samego dnia wojsko polskie pod bezpośrednim dowództwem Łokietka, posuwając się w kierunku Brześcia, zostało zaatakowane w okolicy wsi Płowce przez powracające główne siły krzyżackie. Rozpoczęła się druga faza bitwy, w której Krzyżakom udało się odbić z niewoli marszałka Altenburga, ale sami ponieśli ogromne straty. Bitwa pod Płowcami pozostała taktycznie nierozstrzygnięta, ale strategicznie stanowiła sukces strony polskiej, ponieważ de facto ocaliła byt królestwa. Niestety już wiosną następnego roku Krzyżacy ponownie uderzyli na Kujawy, trwale zajmując Brześć, Inowrocław i Gniewkowo. Ponad 72-letni Łokietek nie miał już ani sił, ani zasobów, by bronić rodzinnej dzielnicy. Zmarł 2 marca 1333 roku i został pochowany w katedrze na Wawelu. W 1293 roku ówczesny książę brzeski poślubił Jadwigę, córkę księcia wielkopolskiego Bolesława Pobożnego. Jej matką była Jolenta Helena, córka króla Węgier Beli IV, siostra świętej Kingi. Małżeństwo było przypieczętowaniem sojuszu między Łokietkiem a Przemysłem II, który był opiekunem kuzynki po śmierci stryja. Jadwiga była aktywną uczestniczką życia politycznego kraju. W czasie uchodźstwa Łokietka w latach 1300-1304 ukrywała się w kujawskim Radziejowie z trójką dzieci, w domu mieszczanina Gierka, który został potem obdarowany przez Łokietka wójtostwem. W czasie buntu wójta Alberta przebywała na krakowskim zamku, nominalnie dowodząc jego obroną. Paktowała też z biskupem Muskatą w imieniu męża, doprowadzając do finalnej ugody przed jego koronacją. Po śmierci króla otrzymała jako oprawę wdowię ziemię sądecką. Zamieszkała w klasztorze Klarysek w Starym Sączu, tam też zmarła w 1339. Władysław i Jadwiga mieli pięcioro dzieci. Najstarsza córka Kunegunda została żoną księcia świdnickiego Bernarda, a po jego śmierci wyszła ponownie za mąż za księcia saskiego Rudolfa I z dynastii askańskiej. Dwaj synowie pary, Stefan i Władysław, zmarli w dzieciństwie i zostali pochowani w kościele Franciszkanów w Krakowie. Kolejna córka Elżbieta została żoną króla Węgier Karola Roberta. Było to jedno z najważniejszych wydarzeń ówczesnego czasu. Długie panowanie Elżbiety na węgierskim tronie bardzo przyczyniło się do wzrostu potęgi państwa polskiego.
Młodo zmarła również ostatnia córka Jadwiga, a ostatnie dziecko pary królewskiej Kazimierz miał zostać ostatnim Piastem na polskim tronie. Cokolwiek by nie mówić o bilansie rządów Łokietka, z podziwem należy patrzeć na jego upór i niezłomność w dążeniu do celu. Kiedy zmarł przyrodni brat księcia Leszek Czarny, a Władysław zdecydował się wziąć udział w walkach o krakowską sukcesję, miał niespełna 30 lat. Przez kolejne 30 doznał licznych wzlotów i upadków, ale finalnie doprowadził do swojej koronacji i odrodzenia piastowskiego królestwa. Zbliżał się wprawdzie kres jego dynastii, ale osiągnięcia Łokietka dały solidny fundament do budowy późniejszego, silnego państwa Jagiellonów.